Im dłużej zajmuję się sztuką, tym wyraźnie widzę, że jest ona uzależniona od wielu czynników zewnętrznych. Co więcej, że owe czynniki zewnętrzne potrafią przeważać nawet tam, gdzie mamy do czynienia z najbardziej trwałymi zasadami postępowania, na które zdawałoby się nic nie może mieć wpływu.
W spektaklu decyduje się na rozmowę, właściwie nieprzebrany.
To jest świeże.
No i naocznie Państwo widzą, że praca aktora to nie tylko wysiłek intelektualny, ale i też fizyczny. I tutaj chciałam się zapytać właśnie, około 3000 spektakli, chyba się nie pomyliłam.
No tak, szczęśliwi spektakli nie liczą. Ja po prostu nie prowadzę takiej działalności sprawozdawczej, bo nie jestem instytucją, ale grałem te scenariusze w regularnych, repertuarowych teatrach. Po raz pierwszy, zapraszany zawsze przez dyrektorów, nigdy się nie wpychałem. Pierwszy raz grałem za pierwszej dyrekcji Mikołaja Grabowskiego w Teatrze Słowackiego w Krakowie przez 4 lata. Później 4 albo i 5 lat grałem w Teatrze Starym, do którego przeszedłem. Później ze Słowackiego w takiej na małej scence przy Sławkowskiej 13. To była piwnica stara krakowska, średniowieczna oczywiście. I tam grałem ten spektakl, a potem <clears throat> przez też sporą ilość lat grałem w Teatrze Studio w Warszawie, kiedy dyrektorem tego teatru był Jerzy Grzegorzewski, który był wielbicielem tego spektaklu i większość tych spektakli oglądał. I z tych spektakli są raporty, no bo każdy taki państwowa instytucja po prostu prowadzi coś takiego jak raporty. Z nich wynika, że w tych trzech teatrach zagrałem około, jeżeli będę słabo słyszalny, to proszę mówić, ale nie chcę się wysilać, bo ja jutro to gram ten spektakl Proszę?
Drawsko Pomorskie.
W Drawsku Pomorskim, tak. A jestem, jak widać, niestety troszkę opalony po wakacjach, więc zawsze pierwszy spektakl powoduje kontuzję w aktorach, w aktorze w głosie, więc nie chcę się, że tak po długim nieużywaniu jakby forsować. Gdybym był niesłyszalny, to skorzystam z tego mikrofonu. Więc około 900 spektakli, bo to wynika z raportów teatralnych, zagrałem w teatrach.
To ja skorzystam.
No ale Przede wszystkim, zanim on się ukazał w teatrze, no to ja go grałem, kompletnie nie przewidując, że we wrześniu 1976 roku, bo wtedy ten spektakl miał prapremierę, ona się odbyła w Łodzi, w Biurze Wystaw Artystycznych, no sądziłem, że może 5 razy zagram przy okazji z jakichś festiwali muzycznych. Tymczasem okazało się, że ten tekst, który Bogusław Schaeffer, niedawno zmarły, napisał, no jak się okazało specjalnie dla mnie, z myślą o mnie, on ten tekst napisał w 1963 roku. Ja wtedy byłem, żeby te rachunki uściślić, byłem studentem drugiego roku szkoły teatralnej, poznaliśmy się wtedy. Ja zacząłem pracę z nim, pod jego okiem, w takim awangardowym zespole krakowskim MW2, dwa razy MW, Młodzi Wykonawcy Muzyki Współczesnej. No i to był taki, powiedziałbym, taki fenomen, którego już nie dało się zakopać i przemilczeć. Także władze ówczesne, socjalistyczne musiały przełknąć tę żabę, no bo to był zespół awangardowy. I obok Kantora i Pendereckiego, który jakby troszkę w inną stronę oczywiście działał i pisał, wtedy pracowaliśmy. To nas, że tak powiem, mnie przynajmniej edukowało. Stąd taki dziwny tytuł, Scenariusz dla nieistniejącego, lecz możliwego aktora instrumentalnego. Ponieważ <clears throat> to był scenariusz, a nie sztuka, prawda, teatralna. To nie jest jakiś bohater, to jest właśnie wykład z pogranicza socjologii sztuki dla nieistniejącego, bo wtedy, kiedy mnie poznał, czyli w 1963 roku, no ja jeszcze jego zdaniem nie istniałem. Zresztą ja wiedziałem, że nie istniałem jako aktor, po prostu byłem studentem. Nie wiadomo było, co się ze mnie wykluje, ale no napisał, lecz możliwego. Jak twierdził po latach, miał intuicję, że to ja będę tym aktorem, który będzie reprezentował jego teatr instrumentalny, który on, jakbyśmy to dziś powiedzieli, na rynek polski wprowadził za istniejącym już teatrem instrumentalnym na świecie. Ten jego teatr był bardzo szczególny i premiera tego właśnie spektaklu odbyła się w 1964 roku, prapremiera światowa w Krakowie. No i potem się okazało, że zjeździliśmy cały świat i no, pisali różni krytycy i nie byle jacy osobnicy, bo na przykład Ionesco napisał wspaniały tekst na temat tego właśnie spektaklu, który graliśmy wówczas w Paryżu. On był Rumunem, który był na emigracji. No i taka jest historia tego, prawda? Schaeffer mi wręczył ten tekst. Ja wówczas byłem aktorem we Wrocławiu, w Teatrze Polskim. To był mój pierwszy teatr i 74 rok. Przyjechał specjalnie z Krakowa i mówi, napisałem w 1963 roku taki tekst dla ciebie i już wiem, że jesteś istniejący i możesz go zagrać. Ja przeczytałem oczywiście ten tekst, zachwyciłem się nim, to znaczy jego takim mentalnym aspektem i tym, w jaki sposób mówił o artyście. I, no jak słyszeli Państwo, tekst się okazał proroczy, on w każdym zdaniu jest po prostu dzisiaj wpisany, właściwie w każdą rzeczywistość na każdym świecie, w każdej części świata. No i ja oczywiście w pierwszym odruchu powiedziałem, że jestem wzruszony, zaszczycony, ale nie zagram tego, nie podejmę się, ponieważ to nie jest forma teatralna i to się nadaje na salę wykładową. I to ja mówię, ja poczekam. No i tak czekał półtora roku. I ja naprawdę nie wiedziałem, jak można ożywić ten taki poważny, śmiertelnie poważny i patetyczny tekst o problemach w sztuce i artysty współczesnego w jakiś wiarygodny sposób. No ale ponieważ mam naturę krnąbrną i wiem, że takie wyrażanie dosłowne, no jakby to powiedzieć, wyleciał mi termin w tej chwili, przepraszam, jest mi obce, więc wiedziałem, że o poważnych rzeczach najlepiej i najskuteczniej mówi się w sposób niepoważny. Także już kończę, proszę się nie martwić, że zaraz dam pani też do nie, no przecież wnuki rosną, więc muszę się trzymać.
Ja podziwiam tą energię, panie Janie.
Że pierwszy pojawił się Karol. Ja oczywiście byłem bardzo wyćwiczony w tych takich awangardowych montażach i zaczęliśmy przecież od form, które były wówczas no, w takim tak zwanym normalnym teatrze no, totalnie nieznane, prawda? Happeningi, no gdzie, prawda? Ale Karol się pojawił z prostego powodu, ponieważ ja w tym tisie, tym pierwszym utworze, o którym wspomniałem, instrumentalnym, używałem puszki. Puszka, tam był taki element w tej rozbitej partyturze Schaeffera graficznej, jednostajnie. I żeby podeprzeć ten nastrój jednostajni, ja jakoś absolutnie poczułem potrzebę podparcia tego dźwiękiem, więc wymyśliłem, że taka puszka to był czas akurat potrzebny dla tego elementu, gdzie się lała woda z tej puszki po soku pomidorowym. No i że ja oczywiście tam grałem, co tam grałem, ale ta woda ciekła. I kiedyś przechodząc, a to był czas no, upadającego Gierka, więc były dziwne rzeczy na wystawach, w sklepach. Więc na przykład zobaczyłem piramidę bardzo piękną plastycznie, składającą się z puszek tej wielkości ogórków konserwowych. Więc nic nie było w sklepie. Czasami się zdarzało, że tłum dziki pędził do mięsnego, a w mięsnym właśnie rzucili pomarańcze z Kuby. Więc takie to były czasy. No ale kupiłem sobie to i śladem tej puszki, bo wiedziałem, że ten dialog pomiędzy intelektualistą, którego ja reprezentuję, a jakimś prostym facetem, który mi towarzyszy, kumplem, który klnie, rozgląda się za dziewczynami, nie ma w ogóle gdzie sztuka w głowie, bo on ma po prostu inne problemy. Że ja nie będę udawał głosu jakiegoś faceta, to w ogóle obraźliwe dla niego, tylko muszę mieć jakiś konkret. Zobaczyłem tę piramidę tych puszek i ja mówię, matko, to jest jeden z Karoli tam. Tak, ja kupię to, rodzina zjadła ogórki, a ja to zaniosłem do ślusarza w teatrze, mi to zalutował, zrobił dwie dziurki, nalałem i potem tylko przetestowałem, ile się leje, czy starczy na ten bardzo długi dialog, prawda? On był jeszcze dłuższy u Schaeffera i w wielu językach. I starczyło dużo czasu, potem bardzo szybko odkryłem, że woda spadająca na podłogę nie rezonuje, w związku z tym po prostu potrzeba, żeby tam coś było metalowego, no to wiadro, no to są już proste rzeczy. I w konsekwencji to był pierwszy element. Nie wiedziałem, czy w ogóle Schaeffer po prostu w ogóle zaakceptuje ten trop, ten kierunek. Przyjechał on tam co jakiś czas, ja jeździłem często do Krakowa, przyjechał następnym razem, powiedział, nie, nie przyjeżdżaj, ja przyjadę do ciebie. Przyjechał, ja mówię, słuchaj, no mam ten kawałek z tym Karolem, no to właśnie tak mniej więcej się może odbywać. No i puściłem tę wodę i zacząłem gadać i tego. On dostał po prostu furiozalnego ataku śmiechu. Zawsze miał ogromne poczucie humoru, wyściskał mnie i mówi, tędy drogą. No to ja już wtedy odetchnąłem, że oczywiście nie będzie łatwo, no ale że się da. Że się da, że to może być żywe i że po prostu no, to, co teraz mówię właśnie w takim ogromnym tekście, który gram u Krystyny Jandy Bernharda, że aktor zawsze publiczność powinien zwabiać w pułapkę. Duchową pułapkę i fizyczną opanować pułapkę. To jest jeden z trików. Oczywiście on mówi wielki aktor, ale ja gram wielkiego aktora. Gram.
Nie chciałem tego tak to rozwiązać, ale tak zacząłem. Bardzo żeście Państwo łaskawi. Nie, no gram rzeczywiście taki spektakl, to jest moja jedna z ostatnich premier w Teatrze Polonia, w genialnym tekście Bernharda. I właśnie ja nie znałem tego tekstu, w ogóle nie znałem Bernharda. Boże, rozwijam się, a pani już pewnie nie wytrzyma. Ale nie, bo tak ja jestem dygresjonistą, no długo żyję, więc na świecie, więc się nazbierało po prostu. Ale właśnie jakiś odkryłem, no więc ta pułapka, że aktor zasadza pułapkę na widza, no to ja nie wiedziałem o tym tekście w ogóle, a mimo to wiedziałem, że muszę na publiczność zastawić pułapkę, że muszę spowodować, żeby ona się śmiała, żeby ją wciągnąć w świat kompletnie nie mający nic wspólnego z powagą wywodu, a dopiero na końcu, żeby przyszła refleksja, ale Chryste Panie, przecież tu się nie ma z czego śmiać. Ale, czyli nawet jeśli to będzie błazenada, czy jakiś taki groteskowy język, prawda? I to było zabawne, naprawdę minutę daję sobie, że pracując nad tekstem Bernharda, 40 stron maszynopisu, maczkiem, odkryłem, zresztą z badaczką z Poznania Bernharda, że w 70, bo on napisał to dla aktora prawdziwego, który się nazywa Minetti, wielki aktor lat 70. w Niemczech, z pochodzenia Włoch. I on dla niego specjalnie to napisał i ta premiera się odbyła w Stuttgarcie w 76 roku we wrześniu. Czyli w tym samym miesiącu i w tym samym roku, kiedy ja nie wiedząc, oczywiście to żadne analogie, proszę Państwa, ale po prostu nagle zacząłem odkrywać no, jakieś bardzo dziwne koneksje. Mało tego, ponieważ Schaeffer był wykładowcą w salzburskim Mozarteum, ja do niego jeździłem. Dzięki temu też oglądałem festiwale salzburskie i tak dalej. <clears throat> Często maluchem, z rodziną, z przyczepką z Niewiadoma. I on wtedy tam studiował aktorski wydział. On bardzo chciał być aktorem. Nigdy nim nie został, ponieważ śmiertelnie bał się jednego, że zapomni tekstu. I to zresztą mówi mój bohater, ten Minetti, dla którego on to napisał. Koniec.
Dobra, przerwij.